Witamy wszystkie hodowczynie i hodowców. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy lipiec, niedziela. Mamy lot pięćset kilometrów po ciężkim maratonie, który był w poniedziałek, nie w sobotę, nie w niedzielę, tylko w poniedziałek. Gołębie odpoczywały tylko wtorek, środa, czwartek, w piątek, cztery dni i w sobotę już były koszowane na pięćsetkę, nie? Z maratonu. Także maraton był bardzo ciężki i zobaczymy, jak te gołąbki sobie poradzą. Yy, mam akurat taką imprezę w Strzelcach Opolskich i muszę być na tej imprezie, także mnie na locie nie będzie. Córka będzie nagrywać, jest to przedostatni lot i po tym locie znowu maraton. Dzisiaj jest upał niesamowity, gołębie zostały wypuszczone piąta pięćdziesiąt, będzie bardzo, bardzo ciężki lot. To nie ma dwóch zdań. Yy, ja tam zakoszowałem dwadzieścia pięć gołębi, tam dałem taką samicę standardową, dwa roczne do testów i tam inne. Tam poszło parę gołębi takich trochę lepszych, a tak to, to nie, nie dawałem tych gołębi, bo było szkoda, bo widzę, co się dzieje, gołębie giną na wodę, spadają, najlepszy gołąb nie uleci, spadnie na wodę, nie wiem. Ja lubię, jak gołąb jest dzisiaj włożony, jutro jest wypuszczony i on się ściga, to jest tak, a jak już siedzi dzień czasu w kabinie, to nie wiem, czy on tam się napije, czy się nie napije, także ciężko. Te maratony nam nie wyszły, no tam też tak nie, nie szły takie gołębie, bo to szkoda. Ale trzysetka to była rewelacja, najlepsza, może jeden tam punkt tylko żeśmy stracili z dziesięciu yy, gołębi, które były do G M P, to w tej piątce jeden punkt żeśmy tylko stracili. Tam był od drugiego żeśmy zaczęli, było super rewelacja. Później był maraton, no ale maraton okręg przełożył na poniedziałek, a w poniedziałek był hit, upał i jeszcze raz upał. Także był bardzo, bardzo ciężki lot i tam żeśmy się nie popisali, można powiedzieć, nie? A dzisiaj pięćsetka, zobaczymy, jak sobie gołębie poradzą i będziemy obserwować. Także córkę zostawiam, później yy, przyjadę już i zobaczymy, jak to po locie będzie wszystko wyglądało. Także dobry lot i czekamy za gołębkami, a ja jadę na imprezę. Także Ania, pilnuj tu, jedziemy.
Mamy pierwszego gołębia. Mamy pierwszą trzydzieści. Zobaczymy, co dalej.
I kolejny gołąbek. Więc dzisiaj fajnie jeden po drugim zlatują. Zobaczymy, co tam dalej. No i fajnie, bo kolejny gołąbek. Naprawdę to cieszy, jak one tak zlatują. Więc super. Mamy już cztery. I wypatrujemy dalej. I tu chyba nasze dwa razem tak lądują sobie. Tu fajnie uchwyciłam. Jeszcze się pokręcą i jeszcze kółko robią. Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź! I mamy je. Ładnie z kierunku przyleciały. Tu mamy gołębia, który nie chce wejść. Nie wiem, czy to jest nasz, czy nasz, czy nie nasz. Tutaj jest gołąbek, który sobie siedzi i nie chce wejść. Nie wiem, czy to jest y, taty gołąb, czy nie. Tata by od razu mógł powiedzieć. Chodź, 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 chodź! I teraz jak go zachęcić do wyjścia, jeżeli to nasz? Chodź, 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 chodź. Chyba jednak nie nasz, bo myślę, że jednak by wszedł po już takim czasie. Bo tak sobie z dwie minutki już siedzi. Gołąbek z dachu odleciał, więc nie był to nasz. Wystraszyliśmy, udało się. I może jeszcze komuś zrobi konkurs, więc odleciał sobie dalej. A my czekamy na resztę. O, i mamy. Mamy kolejnego. Więc fajnie dzisiaj przylatują te gołębie. Aż miło je wyczekiwać. No i coś uparty nie chce wchodzić. No może teraz jeszcze się waha. No wchodź, wchodź. I sekundy traci. Wchodź! Chodź, gołąbku, wchodź. No jest. Udało się. Ładnie dzisiaj wszystkie przychodzą z kierunku. Tak jak te wcześniejsze dwa wyłapałam. I będziemy sobie dalej wyczekiwać.
I znowu kolejny. Też ładnie od razu wszedł. Pojedynczo się zlatują. Tam raz w parze przyleciały. Ale faktycznie jeden po drugim ładnie zlatują. Więc im dzisiaj warunki odpowiadały. Przygotowanie też.
Witamy ponownie. Chcę, jesteśmy już po lotach, już to będzie o, ostatni filmik, chociaż jeszcze mamy maraton, to już nie będziemy, bo to nie ma co pokazywać, jak gołąb jeden siądzie, za chwilę drugi, zależy jaki będzie lot. Co do lotów. Loty w tym roku fatalnie, fatalnie, nie wiem dlaczego, co to się stało. Jak oddział puszczał gołąbki, czyli odpowiedzialny byłem ja za wypuszczanie gołębi, godzina wypuszczania, żeby żółte słońce było i tak dalej, inny kierunek, bardziej na dole, fantastycznie, fantastycznie, cała dziesiątka jest odbita, jak już wspominałem, tu córka później pokaże listę, od drugiego zaczynamy, drugi, trzeci, czwarty, siódmy, ósmy, dziewiąty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty i tak dalej. Pierwszy gołąb ma szybkość tysiąc sto dziewięćdziesiąt w oddziale i zaczynamy od szybkości tysiąc sto osiemdziesiąt cztery. Uważam, że tak, cały czas mówię, góra północ to robi, gołębie schodzą na dół, a przeważnie mają te szybkie, szpicowe gołębie tą wpadkę. Łapią się. Do, do czego zmierzam? Do tego zmierzam, że jak tam by się złapały te gołębie, to by konkurs nie trwał dwadzieścia pięć minut i dziesięć minut, tylko na pewno nie było tyle ścinek, nie ścięły się, same szły i się pomiędzy sobą się ścigały. Zmierzam do tego, że tak, kabina, jeżeli yy, loty mamy na wieczór, żeśmy wkładali o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej, na trzy setki, na trzy setki koledzy zaznaczam, my żeśmy tak wkładali i rano są wypuszczone, bo nie były pojone. Super loty, super loty, ale tu już hodowca w domu przygotował tego gołębia, rano były szósta dziesięć puszczone, super wyniki. A jeżeli już są rano zbierane gołębie w upalne dni, inna kabina, nie ta nasza kabina, gołębie nie umią. A w tym roku zauważyłem, że wszystkie stare roczniki robią robotę. Nie dwulatki, nie roczne, tylko stare, doświadczone. Wczoraj na przykład yy, prawie czterdzieści procent gołębi nie ma. U mnie siadły super jeden za drugim, później ucięło i koniec. Jak trzynasta dwadzieścia dziewięć z ciężkiej pięćsetki, Yy, ta, co była, miała piętnaście konficent, siadła pierwsza. Aha, no i to jest też ciekawe. Z maratonu ta samiczka drugim lotnikiem oddziału była w Strzelcach Opolskich. Czyli wszystkie konkursy miała. Poszła tydzień temu na maraton. Z maratonu ona przychodzi, bo mieliśmy ciężki maraton w poniedziałek. Nie jak wszystkie oddziały, te okręgi miały w niedzielę czy w sobotę. My żeśmy mieli w poniedziałek upał pod wiatr. I ta samiczka była wkładana w ten, w sobotę. W niedzielę siedziała cała w kabinie. Nie wiadomo, czy się napiła, czy nie napiła, czy tam gdzieś się zabrała, nie wiem. Przyszła we wtorek o godzinie dwunastej, trzynastej dopiero, miał na lot już nie iść. Ale mówię, dobra, zobaczymy, jak gołąb sobie da radę, dobry gołąb. Poszła na pięćsetkę, bardzo ciężka pięćsetka wczoraj. tysiąc sto tam coś będą miały pierwsze gołębie. Bo jeszcze listy konkursowej nie mamy, ale tak wyliczyłem, tysiąc sto chyba szesnaście pierwsze gołębie będą miały szybkość. I ta samiczka się melduje trzecia w oddziale, ona nie powinna. Ona powinna mieć jakiś może konkurs albo nie, a ja mówię, zobaczymy na test, czy ten gołąb się obroni, jak jest dobry. Ona się obroniła, przyleciała i ona siada jako trzecia na oddział, na rejon, na cztery oddziały. Tak wyliczyłem, że powinna być w piętnastce na cztery oddziały. Czyli przyszła, a nie było jej, dopiero przyszła po półtora dnia, wykończona, a mimo to się obroniła. Następną samicę, która miała czterdzieści sześć w B, to mówię, na maraton jej nie dam, bo szkoda jej. To są wszystko te moje super czempiony, one sobie maratony wszystko robią. Yy, nie dam jej, bo ma ka- w kategorii B za dwa lata czterdzieści sześć konficent. No to jej nie dam, a teraz pójdzie na pięćsetkę. Gołąb yy, pauzował, odpoczywał, przygotowany. Nie ma. Nie ma tej samicy, nie robi konkursu, dopiero wraca mi dokładnie koledzy o godzinie osiemnasta pięć, a pierwsze gołębie były trzynasta dwadzieścia dziewięć. Piersi czarne, wypalone, nóżki czyściutkie, ani na wody gdzieś nie była, walczyła cały czas. Dlaczego? Dlatego, że ona była za wypoczęta mocna, wystartowała, poszła jak szalona, łapa się w inną oddział jakiś, pociągnął ją i narobiła nie pięćset pięćdziesiąt czy tam ile, tylko zrobiła osiemset kilometrów czy tam siedemset kilometrów. Poszła i dopiero się wróciła i to. I ona jej zrobiła. A specjalnie mówię, żeby mi zrobiła do kategorii B, a ma z jednego lotu do zbicia dwadzieścia sześć konficent. Miała, bo już nie będzie. Miała dwadzieścia sześć, bo już do kategorii B już nie będzie lotu, tylko jeszcze jest jeden ostatni maraton. I tak to się dzieje, że ja już sam zgłupiałem. Samiczka z dziewiętnastego roku, e, siostra olimpijki z kategorii A, z tych super czempionów. I co ciekawe, i ta całe, wszystkie maratony, wszystkie pięćsetki wali. Wczoraj była trzynasta trzydzieści sześć, trzecia u mnie, a w oddziale będzie, no może dwudziesta, piętnasta będzie w oddziale. Czyli dają sobie radę, tylko to, co się zabierze gdzieś z jakąś grupą, pójdzie, nie mają. Następny lot, te się zabiorą, pójdą, to z północy na dół idą tego. Nigdy takie loty, nigdy nie wygramy. To mówię otwarcie i świadomie. Okręg Opole Południe nie będzie miał takich wyników, dlatego że będziemy lecieć tam do góry. Do góry i do góry. To jest moje zdanie. Proszę się nie obrażać, jak to koledzy będą oglądać to z okręgu. To jest moje zdanie. Jest jeszcze takie moje przypuszczenie, że szybkie gołębie mogą też dlatego nawalać, że one są za szybkie i się odrywają do innych grup, a średnie gołębie mogą siadać. Tu tak samo y, mogę o koledze tu ze Strzelec, nie będę jego nazwiska, bo mam materiał jeszcze do rachmistrza nie poszedł i przeglądałem tak i sprawdzałem. On gołębia jedne, on bardzo dobrze leci w Strzelcach. On był nawet prowadził teraz w Strzelcach opolskich, on będzie wiedział, o kogo chodzi. On jednego gołębia tylko włożył z maratonów, co ostatnio, a fantastycznie z maratonu nabił, udało mu się. I jednego gołębia tylko zrobił z maratonu, włożył i ten gołąb mu zrobił konkurs, a włożył gołębie, które pauzowały, nie były na locie, na maratonie i włożył je teraz. Odbił, bo odbił, bardzo dużo mu gołębi brakuje, serię ledwo, ledwo i tak dalej, bo odpoczywały. Były mocno przygotowane, wystartowały, poszły i tak to się dzieje. Co ciekawe, że z naszego okręgu Opole Południe prawdopodobnie jest jeden tylko słabiutki wynik w G M P. Tylko jeden na cały okręg. To samo za siebie coś mówi. Jeden wynik tylko. A tak to nikt w G M P nie zrobił w okręgu Opole Południe. Czyli warto się zastanowić, co się dzieje, jak się dzieje, żeby podnieść te wyniki. Moje zdanie, góra i tylko góra. Góra i tylko góra. No i też yy, my żeśmy mieli wczoraj w niedzielę, a w większości loty odbyły się w sobotę, to były udane, a te wczorajsze to większość w Polsce też na pewno miała ciężkie loty i są jakieś braki, no ale u nas to było Nie wiem, dużo, duże braki są. I co ciekawe, że po dwa, trzy gołębie podochodziły, a jakieś trzydzieści procent hodowcy nie mają gołębi, a do zegarów do godziny dwudziestej to prawie większość nie miała czterdzieści procent. No. Także, no ja też, nie, nie, nie to, że, że ktoś, tylko ja też nie miałem, nie? No. Także będziemy to kończyć tu. Sezon lotowy był bardzo ciężki. Loty, które oddział wypuszczał, były super udane, fantastyczne, bez strat można powiedzieć. Przyszły loty do góry na północ. Nie wiem dlaczego tam na tą północ. To są ścinki i gołębie szybkie, zwłaszcza mają to do siebie, że muszą odstawić. Przecież nigdy jak my patrzymy na niebo na wydania, to i, i, czy leci jakieś pięćset gołębi albo tysiąc? Nie, tylko leci dwa, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia grupka jakaś. No i ta grupka niech leci tych szybkich gołębi, pozostawiły tamte. I ta grupka, niech ktoś wypuści jakiś oddział dziesięć tysięcy czy pięć tysięcy gołębi. I one jak dojdą do tej grupy, wpadną w tą grupę, coś poleci z tych dobrych gołębi prosto, a część się zakotuje, pójdzie z nimi. To jest moje zdanie i nikt mnie nie przekona. No i umiejętność prowadzenia to też jest bardzo ważna. Także prostym chłopskim językiem to wytłumaczyłem, że moim zdaniem ścinki i jeszcze raz ścinki. Te oddziały, które mają fajnie, lecą gołębie, to jest ok. Niektórzy lecą z północy też, yy, tam na Kraków czy coś, to oni lecą przez środek Polski i gdzie jeszcze od zachodu. A my tu lecimy yy, granicą, lecą jak muszą lecieć koło Berlina, tu na dół i lecą, i a wszystko z zachodu leci i się łapie, łapie. A ci, co mają z północy, ale oni z środka Polski lecą, to te gołębie, które dolecą jeszcze do tego, yy, tych gołębi, to już te uciekną i, i się nie ma tych. Najgorsze są ścinki i ścinki. Dużo hodowców też narzeka, że do, do, dobrzy hodowcy w tym roku coś im tam nie wychodzi, jeden wychodzi, drugi nie wychodzi, jeden lot wyjdzie, drugi nie. No jest, jest to sezon głupi, będziemy widzieć co młode. Teraz będziemy się bawić na młode, będziemy jeszcze nagrywać młode loty i zobaczymy, jak młode loty polecą, czy też będą gubić się gołębie, bo ja uważam, że Ukraina, radary na pewno nie, bo gołębie lecą, jedne, jedne nie lecą, tylko ścinki i ścinki, żeby jak najmniej yy, robić tych ścinek. Także dobrym lotem kończymy. Do usłyszenia przy lotach młodych.